Lody z serka wiejskiego, tak szybkie jak ty w lesie w nocy, gdy cię coś goni. A tak, tak właśnie, tak szybko się je robi.
Bez sensu.
Czego potrzebuję? Dwa serki wiejskie, gorzka czekolada, orzeszki ziemne i odżywka białkowa, kokosowa. Let's go! Blender. Szybka akcja. Oj, dajemy serki wiejskie, sera na wagę, odżywka białkowa. No nie, jeszcze rozsypałam. Zamykamy blender. Gdzie jest przykrywka? A. <laughs> Muszę na chwilę przynieść tu, wybaczcie, bo tam nie mam w co włożyć. <laughs> Nie sądziłam, że aż tak szybko się to robi. Damy jeszcze troszkę słodzika. O Boże, jakie pyszne. Wow. I teraz dodatki. Lecimy z czekoladką. Posiekamy to. Ja się nie będę z tym pierdolić. Cyk. I orzeszki. Ja lubię orzeszki. I teraz lecimy z tym do zamrażareczki na jakieś trzydzieści minut do godzinki. Taki sam i zrobię. Uwaga, chwila prawdy. Wow, wow. <laughs> Zajebiste. Niebo w gębie. Przepis w opisie. Mua. Nara!